Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale, który mieliśmy zacząć od przygotowania wspólnie jakiegoś pysznego śniadania, ponieważ ostatnio przez brak czasu jedyne co jadam to jakaś bułka z szynką, ewentualnie od święta owsianka, także mam ochotę zjeść coś bardzo dobrego. Jednak okazało się, że moja lodówka świeci pustkami, także pierw niestety musimy iść na zakupy, a pogoda dzisiaj do tego nie zachęca. Swoją drogą nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam na sobie długie spodnie, a tym bardziej bluzkę z długim rękawem, ale w nocy padało, także wydaje mi się, że nie jest dzisiaj najcieplej. W głębi duszy mam nadzieję, że się jeszcze rozpogodzi, ponieważ mam dzisiaj zaplanowany świetny wieczór, o czym powiem wam troszeczkę później, bo to niespodzianka dla Bartka. Także trzymajcie kciuki, a tymczasem zostaje nam jeszcze jeden problem, czyli co zrobić na to śniadanie. Cześć Grubciu, co byś zjadł? <laughs> Nie no, co byś zjadł na śniadanie, bo jadę na zakupy.
Jajecznica?
A może coś bardziej ambitnego?
Jajecznica z boczkiem?
Dobra widzowie, to nie ma sensu, musimy być bardziej kreatywni i liczyć tylko i wyłącznie na siebie. Ja bym zjadła coś takiego jak jakąś szakszukę albo jakiegoś omleta. Zobaczymy i lecimy do sklepu. Dobrze, moi drodzy, mamy już nasze zakupy, także możemy zabrać się za przygotowanie najlepszego śniadania na świecie, czyli oczywiście szakszuka. Jest to śniadanie, które zajmuje dosyć sporo czasu, także dzisiaj mamy luźny dzień, więc sobie coś takiego przygotujemy. Także myślę, że Bartuś też się bardzo ucieszy, bo to zazwyczaj on robi śniadania, ale szakszuka jest dla niego za bardzo skomplikowana. Także kochanie, jak to montujesz, patrz uważnie, co robię i proszę się uczyć. I zrobić mi następnym razem. Także zapraszam Was do kolejnego odcinka Gotuj z Wiktorią i nie spal przy tym domu. Myjemy sobie warzywka, pomidory, paprykę, cebulę, cokolwiek tam chcecie dodać, bo w sumie szakszuka to jest o tyle fajne danie, że można tam dodać tak naprawdę wszystko, co macie w lodówce i tak to będzie dobrze smakowało, ale oczywiście to bazuje na pomidorach. Ja sobie tutaj używam y, zazwyczaj pomidorów malinowych, bo po prostu najbardziej mi smakują, są takie słodziutkie, ale inne też oczywiście będą git. W międzyczasie możemy rozgrzać już patelnię, kroimy sobie cebulki. Ogólnie to chyba jestem jedyną osobą, która nie płacze przy krojeniu cebuli. Ja nie wiem, czy to jest związane z tym, że noszę soczewki i mam jakąś magiczną barierę ochronną na oczach i totalnie mi to nie robi, ale na przykład Bartek za każdym razem jak kroi cebulę, to jest cały zaryczany. Nie wiem, czego to jest kwestia. Ja do szakszuki dodaję też ostrą papryczkę, ale nie daję jej jakoś bardzo dużo, żeby ona dodała tylko takiej delikatnej pikantności. I jako że Bartek jest mięsożercą, to musimy dodać mu trochę mięsa do tego naszego śniadanka. Także pokroimy sobie jeszcze taką chudziutką szyneczkę.
Dobra, niech te pomidory nam się teraz troszeczkę tam poduszą. My sobie pokroimy w tym czasie bagietkę. W ogóle patrzcie widzowie, jaką piękną bazylię hoduję. Nie mam jeszcze dla niej doniczki, muszę ją kupić, ale mam ją chyba od dwóch miesięcy, jeżeli dobrze pamiętam. I ona cały czas tak ładnie rośnie. I ogólnie bazylia to jest taka roślinka dla początkujących, ponieważ jak ona więdnie, ma za mało wody i robi się taka oklapła i taka smutna, to wystarczy ją podlać i ona zaraz jest okej. To jest roślina dla mnie, bo ja nie potrafię dbać za bardzo o rośliny. Chodź widzu, musimy się trochę zmienić ci punkt widzenia. W ogóle uwielbiam moje prowizoryczne statywy z pudełek po butach i książkach. No i teraz, moi drodzy, możemy wbić sobie już tutaj jajeczka. Teraz sobie przykrywamy i czekamy, aż te jajka się zetną. Ogólnie to jak wracałam z zakupów, to złapał mnie niestety deszcz i cały czas niebo jest strasznie pochmurne, strasznie wieje, jest zimno i jest niefajnie na tym dworzu. A tak jak wspominałam Wam na początku filmu, muszę mówić trochę ciszej, bo Bartek jest w pokoju obok i mam nadzieję, że mnie nie słyszy. Ale ma słuchawki, więc raczej nie. No, to mówiłam Wam o tym, że mam zaplanowaną na dzisiaj niespodziankę na wieczór dla Bartka, ponieważ dzisiaj jest ważna dla nas data, o której on <laughs> zapewne zapomniał, ale to norma, Bartek totalnie nie ma pamięci do dat. Dzisiaj mamy trzecią rocznicę zaręczyn. Kto w sumie obchodzi rocznicę zaręczyn? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja. Także mamy tą rocznicę. Ja bardzo lubię celebrować takie ważne daty. Jestem wewnętrzną romantyczką, Bartek niestety nie, ale przeciwieństwa się dopełniają, przyciągają, wiecie o co chodzi. Także postanowiłam, że zorganizuję nam jakąś randkę na plaży, wezmę kocyk, poduszki, zamówię jakąś pizzę albo sushi, przygotuję jakieś dobre rzeczy i wspólnie spędzimy sobie po prostu czas we dwoje, ponieważ ostatnio tego czasu jest stosunkowo mało. Bartek bardzo dużo czasu spędza przy komputerze, ja w tym czasie ogarniam swoje rzeczy. Fakt faktem teraz jak wspólnie pracujemy, no to spędzamy ten czas teoretycznie, ale no nie jest to taki czas we dwoje, kiedy możemy po prostu nacieszyć się sobą, porozmawiać ze sobą, no i po prostu być ze sobą, co nie? Także myślę, że taka randka nam się przyda. Mam nadzieję, że ta pogoda się polepszy, bo póki co nie mam przygotowanego planu B, no ale w razie W będziemy kombinować. Ja się tak rozgadałam, a moja szakszuka tam się pewnie już spala. Dobra. Jest okej. Oprócz zorganizowania randki dla Bartka mam dzisiaj do zrobienia jeszcze jedną ważną rzecz, tym razem zdecydowanie mniej fajną, a mianowicie chodzi o wizytę u weterynarza z naszym kotkiem, która od pewnego czasu ma pewne problemy. Z pierwszym z nich mierzymy się już od dłuższego czasu, a mianowicie chodzi o osad, który znajduje się w pęcherzu i w późniejszym czasie może on powodować nawet kamienie nerkowe, co będzie dla niej bardzo bolesne i chciałabym tego uniknąć. Na ostatniej wizycie Alfa dostała tabletki, które miały za zadanie wyrównać pH moczu, który może być odpowiedzialny za gromadzenie się tego osadu. Zmieniliśmy im również karmę, teraz jedzą tylko i wyłącznie mokrą, mimo że poprzedni weterynarz zalecił mi karmę suchą, która była Dedykowana kotom, które właśnie mają takie problemy, ale skonsultowałam się z innym weterynarzem, rozmawiałam też z kocim dietetykiem i podjęliśmy takie działania, także mam nadzieję, że jej stan zdrowia się polepszy, chociaż ostatnio zauważyłam u niej dziwne zachowania. Znowu zdarza jej się nasikać poza kuwetą, chociaż to akurat może być kwestia wielu czynników, ale pójdziemy to dzisiaj skonsultować, no i wszystko się wyjaśni. Misiu! Bartek!
Robienie śniadania i go nagrywanie to jest czas razy pięć.
Zdecydowanie.
Przecież to już dawno powinno być gotowe.
No powinno. A jest jeszcze druga sprawa, o której zapomniałam Wam powiedzieć. Słabo trochę, że mówię o tym przy śniadaniu, ale ostatnio nasz kotek zaczął wymiotować. Ja wiem, że to u kotów jest normalne i zazwyczaj kilka razy w roku takie rzeczy się dzieją, ale ostatnio ta sytuacja się powtarza, także wydaje mi się, że musimy ją po prostu odkłaczyć. To są też takie specjalne tabletki z tego, co czytałam, ale myślę, że weterynarz będzie wiedział, co robić i mam nadzieję, że ten problem również ustąpi. I jak śniadanko Ci smakuje?
Zajebista. A o subskrypcji widzom mówiłaś?
Yy... Nie, zapomniałam. Jak zwykle. Ja zawsze zapominam o tym mówić.
Jak zwykle. No to w takim razie niech widzowie w tym momencie zejdą na dół i zasubskrybują ten kanał, bo filmy pojawiają się tutaj co każdy wtorek i piątek o godzinie piętnastej. I zostawcie też łapkę w górę i napiszcie ee, smacznego, bo właśnie jemy śniadanie. A jak wyjecie, to wam też również życzę smacznego.
Dzięki, kochanie. Dobra, my zajadamy i widzimy się po śniadaniu. Śniadanko zjedzone, najadłam się na maksa. Zaraz chciałabym zabrać się do weterynarza, ale zanim to zrobimy, chciałabym tam pierw zadzwonić i dowiedzieć się, czy jest to bezpieczne. Dlaczego bezpieczne? Od pewnego czasu jest głośno o pewnej chorobie, która atakuje koty. Mianowicie jest to odmiana ptasiej grypy. Jest ona niezwykle niebezpieczna dla naszych pupili i może zagrażać nawet ich zdrowiu. Także nie chciałabym ryzykować i chciałabym porozmawiać z lekarzem, czy po prostu jest to odpowiedni pomysł. Boję się po prostu, że może się czymś zarazić, a zwlekam z tymi badaniami już od ponad tygodnia, ale wolałabym nie ryzykować, także dzwonimy, wszystkiego się dowiedzieć. Halo, dzień dobry. Ja dzwonię z takim zapytaniem. Chciałabym przyjechać z kotką na U S G i na badanie krwi i moczu. Tylko chciałam się zapytać, bo jestem troszeczkę zaniepokojona tą ostatnią sytuacją związaną z tą grypą. Uważa Pani, że lepiej się wstrzymać, czy, czy mogę bez problemu przyjechać i, i się nie martwić?
Znaczy, pacjenci normalnie przychodzą do nas. Jeszcze u nas nie było żadnego przypadku. Koty się nie zarażają od siebie tym wirusem, tylko ptasimi odchodami i surowizną ptasią.
Okej.
Po prostu trzeba uważać.
Można bez problemu przyjechać. A czy do Państwa trzeba umawiać się jakąś konkretnie na godzinie, czy...
E, tak, na, na U S G trzeba się umówić i pierwszy termin mamy piątego lipca albo szóstego lipca.
To bardzo wtedy Pani dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.
Pani weterynarz wszystko dokładnie mi wytłumaczyła, powiedziała, że mam się nie martwić, jak ze wszystkim trzeba zachować ostrożność, ale tak czy siak na te badanie się dzisiaj nie udamy. Pierwszy wolny termin na U S G jest dopiero piątego albo szóstego lipca, także musimy troszeczkę poczekać. Fakt faktem mogłabym pojechać i zrobić jej badania krwi i moczu, ale nie chciałabym jej dodatkowo stresować, bo ja wiem, jak bardzo źle znosi wizyty u weterynarza, więc wolałabym to zrobić wszystko za jednym zamachem. Także widzisz, dzióbku? Dzisiaj masz szczęście. Nie ma wizyty u weterynarza. Oho, dzwoni moja psia psi. Wow! Halo! No możemy się spotkać, bo w sumie nie idę z kotami do weterynarza jednak.
Dzwoniła do mnie moja przyjaciółka z pytaniem, czy się spotkamy, a jako że nie jadę jednak z kotami do weterynarza, to mam w sumie wolny dzień. Także pojadę sobie do centrum, spotkam się z przyjaciółką i z dzieckiem, którym się opiekuję. Także fajnie, bo przynajmniej mam plany, pojedziemy sobie coś zjeść, może na jakąś kawkę i spędzimy sobie miło popołudnie. Tylko teraz pytanie, w co ja mam się ubrać, jak jest tak zimno i deszczowo? Czy ja mam wyciągnąć kurtkę z szafy? Płaszcz? Kapok? Płaszcz przeciwdeszczowy? Nie wiem. Dobra widzowie, ubrałam sobie bluzę z kapturem, bo wciąż jest zimno i wciąż pada, ale ja nie tracę nadziei i cały czas wierzę w to, że będę mogła zrealizować naszą randkę. Także biorę też z domu y, wszystkie potrzebne rzeczy, czyli koc, poduszki i inne pierdoły. I jeżeli zrobi się ładnie, to po prostu umówię się z Bartkiem później na Gdyni i zrobię mu taką niespodziankę. Cześć! Kto przyszedł?
Kocie.
<laughs> Też chcecie buzi? Ślicznie! <laughs> Gwiazda. Udało mi się dotrzeć na miejsce. Ogólnie szukanie miejsca postojowego w centrum Gdyni to jest jakiś koszmar. I słuchajcie widzowie, ta pogoda się totalnie nie polepsza. Chyba będę musiała sobie wymyślić jakiś plan B. Odkryłam, dlaczego jest brzydka pogoda dzisiaj.
Opener.
Opener. Co roku od x lat na Opener nagle pogoda się y, robi brzydka i zaczyna padać i wieje i jest po prostu masakra. A w zeszłym roku jak byłam na Openerze, to nas wszystkich ewakuowali, bo była taka tragedia. Także życzę wszystkim openerowiczom, żeby w tym roku nie spotkała ich taka przygoda jak mnie w zeszłym roku. Także tradycji stało się zadość. Dziewczyny pojechały już do domu, ja zdążyłam jeszcze w międzyczasie odwiedzić mojego dziadka i stwierdzam, że dzisiaj nic nie idzie po mojej myśli. Totalnie, wszystkie rzeczy, które miałam zaplanowane na dzień dzisiejszy, po prostu legły w gruzach. Jest już godzina prawie siedemnasta, pogoda już się raczej nie poprawi, a nawet jeżeli, to i tak jest zimno, mokro, także myślę, że muszę sobie odpuścić tą randkę na plaży i wykombinować coś innego, więc pomyślałam, że po prostu zorganizuję nam taką randkę w domu. Zrobię nam piknik na łóżku. Też będzie git. Też wydaje mi się, że będzie romantycznie, że będzie super. Słuchajcie widzowie, to nie chodzi gdzie, liczy się to, z kim go spędzacie, tak? Zamówię zaraz jakiś zestaw sushi, bo wczoraj Bartek mi mówił o tym, że mam mega ochotę. Kupię jakieś owoce, przekąski, napoje. Zrobimy sobie dzisiaj taki cheat day. I pomyślałam też o tym, żeby pojechać i kupić takie duże płótno albo dwa mniejsze i namalować wspólnie z Bartkiem obraz, który potem powiesimy w naszej sypialni. I ja uwielbiam takie rzeczy, jestem mega sentymentalna i myślę, że to będzie fajna alternatywa na spędzenie wspólnego czasu. A jeżeli to nie wypali, to może dokończymy nasze obrazy po numerkach, obejrzymy sobie jakiś film, pogramy w jakieś planszówki i spędzimy po prostu z sobą wspólnie wieczór. Także ja wracam do domku, pojadę jeszcze na zakupy. Sprawdzałam przed chwilą nawigację, pokazuje mi ponad pięćdziesiąt minut jazdy z samochodem, także super. I like it. Korki. Opener. Masakra.
Dobra widzowie, dotarłam do domu, udało mi się kupić wszystkie potrzebne mi rzeczy i są dwie wiadomości. Jedna dobra, druga zła. Dobra jest taka, że Bartka nie ma jeszcze w domu, bo musiał pojechać coś załatwić, a zła jest taka, że będzie za niecałe dwadzieścia minut, także mam ultra mało czasu i musimy jak najszybciej e, przemienić ten oto pokój w romantyczną przestrzeń dla dwojga. Na szczęście udało mi się przygotować wszystko przed powrotem Bartka. Mamy tutaj naszykowane przepyszne jedzonko, tam mamy naszykowane nasze płótna i farbki. Włączyłam nam też Netflixa i teraz pozostaje czekać na Bartka i zobaczyć jego reakcję. Jestem na maksa ciekawa, ale wydaje mi się, że na pewno będzie zadowolony. Dobra widzowie, słyszałam domofon, Bartek już idzie. Chciałam odpalić świeczki, ale totalnie zapomniałam o tym, że nie mamy żadnej e, zapalniczki w domu. A, się stresuję takimi rzeczami. Cześć!
Ej. A co tu się dzieje się?
Zrobiłam nam y, randkę. Podoba ci się?
Fajnie. Ej, w sumie... Nie, nie. Nie no fajnie, w sumie nigdy nikt tak mi nie przygotował nikt nic.
O, dobra, rozbieraj się. I chodź tam.
No fajnie.
A gdzie masz kwiaty dla mnie?
Hej skarbie.
O, mój najlepszy misiu. Z okazji naszej rocznicy, tak?
<laughs> Ale głupoty gadasz, ale się wystraszyłem.
No nie! Ale mamy rocznicę.
Czego niby?
Zaręczyn.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Mówiłam widzowie, że nie będzie pamiętał.
<laughs> No nie!
Mam tego pewna.
Ale kto pamiętał o takich rzeczach? Jakby istotne jest, jak będzie ślub, to będziemy obchodzić rocznicę ślubu.
A co ostatnio rozmawialiśmy? Że chciałabym obchodzić rocznicę zaręczyn. I...
Miesięcznicę może jeszcze obchodźmy.
Nie, wystarczy rocznica zaręczyn.
Mi ciężko okazywać uczucia jakiekolwiek i cieszyć się z czegokolwiek i, i każdy, kto mnie zna, wie o tym, ale naprawdę miło się zaskoczyłem.
Ale widzę po Bartku, że jest szczęśliwy. Ja też jestem bardzo szczęśliwa. W sumie dawno nie mieliśmy takiego czasu, żeby posiedzieć, porozmawiać, czy po prostu spędzić wspólnie czas, także na maksa się jaram, potem sobie obejrzymy jeszcze jakiś film i będziemy malować obrazy.
Kiedy następna taka randka?
Kiedy ty mi ją zorganizujesz? <laughs> Teraz twoja kolej.
Tak?
Nie no, mega fajny wieczorek, zjedliśmy sobie kolację, obejrzeliśmy też film. No i teraz bierzemy się za malowanie obrazów, chociaż już jest mega późno. Mam nadzieję, że wyjdzie nam coś ładnego.
No trzeba coś wymyślić, co namalujemy. I będzie trzeba widzom pokazać, co namalowaliśmy, ale to pewnie trochę nam zajmie.
Mam nadzieję, że nie będzie tak jak z koszulkami i uda nam się to wszystko skończyć.
Fajny wieczorek, dziękuję pięknie.
Ja tobie też bardzo.
Dziękuję. I dziękuję również Wam, widzowie, za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się niebawem. Pa, pa! No, następny odcinek jest zrobienia randki tymi.
A może nagramy film, że kto zrobi lepszą randkę? O.
Do zobaczenia.
O. Pa, pa.
<laughs> Pa, pa!